czterdziesty trzeci Przegląd Piosenki Aktorskiej we Wrocławiu. Witam serdecznie, drodzy Państwo, czterdziesty trzeci Przegląd Piosenki Aktorskiej właśnie ma miejsce. Jesteśmy w przerwie spektaklu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Euforia na widowni, na scenie, pozytywny mit, jak głosi podtytuł tego spektaklu. I życzę Państwu, abyśmy przez te dziesięć dni żyli wyłącznie pozytywem i żeby to nie była mitologia.
Jak to jest mierzyć się w takiej formie z legendą, można powiedzieć?
No, to było bardzo ciekawe doświadczenie. Myślę, że jakieś takie na początku trudne, bo postawiliśmy na taką jej siłę, energię życiową, miłość do męża.
Nadal cię kocham, jak wczoraj, jak kiedyś. I nadal mnie wkurzasz, jak nikt.
Jak się pan czuje z tym, że otwieracie festiwal?
Cieszymy się, że my go otwieramy, ponieważ przywieźliśmy wam prawdziwą petardę, a ten festiwal jest generalnie od wielu lat petardą, więc petarda musi go otworzyć.
Znów się zaczyna, znów, znów się zaczyna. Borusewicz ogłasza strajk w Stoczni Lenina. Zwolnili kolejny raz Walentynowicz. W każdej chwili każdemu z was mogą to zrobić.
Tak, jest, jest czad, jest naprawdę para, także jest, jest świetnie i wspaniale, że młodzi ludzie mówią do nas, o nas z tamtych czasów i to jakim językiem i to co przypominają i ta energia, niesamowite, wspaniałe.
To jest coś, co przeżyłem, co widziałem na własne oczy, więc każdy z tych elementów tańca, muzyki i śpiewu no, przywraca wspomnienia. Całość jest fantastyczna.
Ten język dociera do szerokiego widza. Byliśmy z tego bardzo szczęśliwi po premierze, że dociera i do starszego pokolenia, i do młodych ludzi. No i na tym nam zależało, żebyśmy podjęli taką wspólną rozmowę o tej przyszłości, która jest też, mamy nadzieję, może stać się opowieścią o naszej przyszłości.
Pracowaliśmy koncepcyjnie nad możliwościami, jakie mogą się wydarzyć, nad y, dynamiką, nad tym, w jakim kierunku może pójść ruch, y, nad y, konwencją, w jakiej oni mogą się poruszać, więc to była fajna i ciekawa praca. Fajne doświadczenie dla mnie i super ekipa, bardzo zdolni ludzie. Mam szczęście do fajnych ludzi.
Ucisnę, a będzie panu lepiej. Pan tu poda tę nogę, podstawię stonogę.
Coś wspaniałego, niezwykłego dzieje się na żywo, na gorąco. Jest co oglądać, można się pośmiać, posłuchać, wzruszyć, popłakać. Coś pięknego.
Mówimy, że w aktorstwie i w byciu na scenie jest tu i teraz. Naprawdę wydaje mi się, dopóki nie spotkaliśmy y, ekipy Improkracji, nie wiedzieliśmy, co to jest być tu i teraz.
Co by było, gdyby każdy mówił sobie: och proszę, chcę dzisiaj tutaj uraczyć cię świeżo złowionym łososiem.
Czego może się nauczyć aktor właśnie od aktorów improwizujących?
Przede wszystkim zespołowości, przede wszystkim tego, żebyśmy byli razem, żebyśmy, żebyśmy siebie uzupełniali. Bardzo tutaj ego y, nie pozwala na to, żeby, żeby, żeby się wybijało na zewnątrz. I przede wszystkim y, no to są tak kreatywni i tak y, cudowni ludzie, którzy na bieżąco robią to, że no ja się rozpływam.
Nauczyliśmy się, jak zawiązywać fabułę, jak robić piosenkę improwizowaną, jak śpiewać razem refren, jak się wyczuć, jak wyczuć ruch. Tak? I za każdym razem to jest coś innego i to jest za każdym razem po prostu totalna czujność, otwarcie na partnera.